Opuszczamy nasz hotelik, czyli właśnie ten oto budynek. I jedziemy na przełęcz Furkapass, lodowiec Rodanu. I już wam pokazuję, jak to wygląda.
In 200 meters, enter the roundabout and take the second exit.
Mamy tam 143 km, 3 godziny 11 minut, więc już możecie zobaczyć, jak wolno się tutaj jeździ tymi drogami po Szwajcarii. Tu mamy Zurych, wczoraj tam byliśmy i dzisiaj jedziemy właśnie tutaj na lodowiec Rodanu, przełęcz Furkapass. W międzyczasie po drodze mamy supercharger, tutaj sobie staniemy na naładowanie i później z tego lodowca jedziemy do Genewy. Tak jak widzicie, pogoda za oknem nas nie rozpieszcza, ale mam nadzieję i gorąco liczę na to, że jednak trafimy w jakieś okno pogodowe i że będą fajne widoki, że fajne, fajne rzeczy będzie można wam pokazać i wszystko to nagrać. Ale czy tak będzie? To za chwilę się o tym przekonamy. Po drodze na Furkapass mamy bardzo fajny supercharger. Malutki, bo ile tu jest? 2, 4, 6 stanowisk. Taki z boku przy drodze, zobaczcie. Ale za to, co tam się dzieje po drugiej stronie ulicy, to pokażę wam, być może, że z drona się uda, bo na chwilę przestało padać. Więc mam nadzieję, że uda się coś polecieć dronem, chociaż na chwilę. A tutaj zobaczcie, co tam. Zobaczcie, co tam się dzieje. Piękne jezioro, góry. Więc idziemy nagrywać coś dronem dla was. No i jesteśmy już prawie na miejscu. Zostało 17 minut drogi, więc odpalam timelapsa i zaraz wszystko wam pokażę.
No i jestem na miejscu. Witam spod hotelu Belvedere na Furkapass. Na pewno kojarzycie ten hotel z Jamesa Bonda. Stare czasy, stary film, ale wygląda cały czas genialnie. Jest to już ikona w tym momencie i dlatego bardzo chciałem tutaj przyjechać. Pamiętajcie, marzenia trzeba spełniać. Jest hotel Belvedere. Oh yeah. A tutaj piękne widoki przełęczy Furkapass. Zobaczcie, jak tutaj jest cudownie. Zielono. Przed chwilą padało, ale tak jak mówiłem, miałem nadzieję, że uda się wstrzelić w okno pogodowe. No i jak na razie się udało, więc szybko nagrywam. Z Warszawy do Zurychu i dalej Monako, Barcelona. O, w zasadzie da się tam wejść. Podejdę jeszcze bliżej. Nie przedłużając, idę jeszcze tutaj do góry zobaczyć, ale widzę, że tutaj jest idealna miejscówka na drona, więc póki jeszcze nie pada, zaraz wam postaram się nagrać parę rzeczy, parę przebitek z drona. Tutaj podobno też jest jakaś grota. Jak macie naprzeciwko tego hotelu, macie taki kiosk, taki sklepik jakby. O, tutaj już można zdjąć maseczkę. Więc idziecie do tego sklepiku i tutaj jest właśnie przejście, tak jak widzieliście. I idziemy do jakiejś groty. Szczerze mówiąc, nie wiedziałem, że tutaj jest coś takiego, więc zaraz wam pokażę i zaraz zobaczymy, czy warto. Jeszcze zanim dojdziemy do tej groty lodowej, to tutaj przyszliśmy z tamtąd po drodze na taki punkt widokowy kolejny.
Gdzie możemy zobaczyć z innej perspektywy ten lodowiec, który topnieje. Robi się woda, mamy takie jeziorko i tutaj robi się z tego taki wodospad i ta woda spada w dół, już wam pokazuję gdzie. Tutaj i tam sobie płynie. Więc wow, naprawdę to wszystko robi wrażenie. A tutaj pan w czerwonej kurtce pokazuje, czego robić nie wolno, ponieważ to wszystko jest ogrodzone. Dobra, to idziemy do groty. Wchodzimy do groty wydrążonej w lodowcu. O kurczę. To serio wszystko jest z lodu, ale jaja. Wygląda to naprawdę nieziemsko, jak na razie, a to dopiero początek. I już chyba wiadomo, po co jest ta włóknina. Po prostu, żeby to nie topniało. Ta grota prawie jak w kopalni podziemnej. O wow, jaki kolorek. Tu jest co prawda, to jest trochę brudne, ale tam dalej, o, jakie to są cudowne kolory. Zobaczcie. No nieźle. Robi to wrażenie. O yeah, teraz dopiero się zaczyna.
Nice.
Uhuhu. Wow. No wygląda to niesamowicie. O, jaki ładny niebieski kolor.
No i mniej więcej to jest chyba tyle, bo doszliśmy do końca. Więc super atrakcja, oprócz tego, że mamy Furkapass, która prezentuje bardzo, bardzo ładne widoki. Mamy Hotel Belvedere i jeszcze mamy tutaj ten lodowiec i wydrążoną taką jaskinię w tym lodowcu. O, jeszcze na zakończenie w takim razie powiem wam, jaka jest cena tej przyjemności, czyli żeby wejść tutaj na lodowiec i do tej groty, to musicie zapłacić 9 euro lub 9 franków szwajcarskich. Bardzo często oni stosują wymiennie po prostu tą walutę. Euro i franki 1 do 1 przeliczają, więc my na przykład nie mieliśmy przy sobie franków i zapłaciliśmy euro. No i wracamy. Powiem wam, że mega mieliśmy farta z tym, że przestało padać. Fajnie, mam nadzieję, że widoki wam się podobają, bo udało się polatać trochę dronem, ale nie można było polatać przy hotelu, tam gdzie myślałem, że fajnie ten hotel będzie można nagrać jakoś z boku i tak dalej. Niestety tam nie można było latać, więc pojechaliśmy nieco dalej. No i widoki już widzieliście. Teraz już jedziemy do Genewy, znaczy w okolice Genewy. Tak jak widzicie, ponad 200 km, 3,5 godziny jeszcze nam pozostało. No i <laughs> widzicie po prostu, jak taki powiedzmy niewielki dystans, ile czasu zajmuje. No ale tak tutaj się jeździ, tutaj jest non-stop albo 50, 60, albo 80. To też jest spowodowane, jeszcze w sumie nie mówiłem o tym, ale jest to spowodowane też tym, że nie jeździmy tutaj po autostradach. Po prostu Krystian z portalu wysokienapięcie.pl, chłopaki już byli parę razy tutaj, ale rozmawialiśmy z Krystianem i on powiedział, że jeżeli chcecie zwiedzić Szwajcarię, to nie jeździcie autostradami, tylko właśnie lokalnymi drogami i tak też robimy. Jest bardzo malowniczo i bardzo też polecamy zdecydowanie taką formę wyprawy i podróżowania tutaj po Szwajcarii. I na zakończenie tylko jeszcze wam powiem, że nie jedziemy do hotelu do Genewy, dlatego że oczywiście jest tam drogo, tak samo jak nie spaliśmy w Zurychu, tylko obok Zurychu, tak samo nie jedziemy stricte do Genewy, tylko 15 km od Genewy mamy hotel, on już jest po stronie francuskiej, no i tam już jest o wiele taniej niż po stronie szwajcarskiej. Więc kończę. Widzimy się w kolejnych filmach z naszej podróży po Europie. Trzymajcie się, na razie, cześć!